Przede wszystkim jest to największa impreza integracyjna, notarialna no, od, od trzydziestu mniej więcej lat.
Oczywiście Olimpiada Notarialna, która po raz kolejny jest zorganizowana w Nowym Targu, w ogóle dziewiętnasta edycja, ale od kilku lat y, przejęliśmy tą imprezę z Mszany Dolnej i ku uciesze myślę, że wszystkich uczestników, ponieważ no, baza, którą oferujemy, którą miasto dysponuje, spełnia oczekiwania, o czym świadczy rosnąca liczba, liczba uczestników.
W tym roku czterystu dwudziestu dziewięciu uczestników, notariuszy, zastępców notarialnych oraz aplikantów z jedenastu izb notarialnych z Polski oraz reprezentację notariuszy z Bułgarii, Słowacji, Czech i Turcji.
It's great. It's every year it's great because um, Poland people are very nice to, to us, so it's great. <laughs>
Ogromna liczba notariuszy i to coraz młodszych, co mnie najbardziej cieszy, że ja dzisiaj powiedziałem to nie bez przyczyny, że najbardziej cieszy mnie to, że nie rozpoznaję tych, którzy maszerują dzisiaj po bieżni, bo to znaczy, że ta młodzież, która w dwa tysiące drugim roku gdzieś była w szkole podstawowej, pewnie jeszcze nawet nie myśleli, jakie studia wybiorą, a teraz tak, tak ich zainspirowała ta olimpiada, tak im się to spodobało, że ciągle przyjeżdżają.
Nasza izba oczywiście uczestniczy w wielu dyscyplinach, między innymi w koszykówce, gramy w koszykówkę, gramy w siatkówkę, zdobywamy medale również, mamy nadzieję w tym roku na sukcesy. Także no, trzymamy kciuki oczywiście za nas i za wszystkich uczestników olimpiady.
Jakby była możliwość większej liczby uczestników, to również zapewne w Izbie Warszawskiej znaleźliby się notariusze, którzy z przyjemnością przyjechaliby na Olimpiadę Notarialną.
Obrodziły nam dziewczyny, aplikantki, które z zeszłego roku usłyszały, że impreza jest bardzo ciekawa i przyjemna.
Mamy tu najróżniejsze cudowne konkurencje, dzięki którym możemy się udzielać. Udzielamy się w pływaniu, w bieganiu, skakaniu oraz wygrywaniu, wygrywaniu, wygrywaniu arty, artystycznych trofeów. Kolega będzie dzisiaj śpiewał.
Wierzymy, że będziemy mieli same złote medale.
Atmosfera každým rokom lepsza, lepsza. Pogoda nádherná, slnko svieti a atmosféra super, super.
Powiedz o, śpie- o śpiewaniu.
Nie mogę, to jest tajemnica, absolutnie. To wszyscy muszą dzisiaj na scenie dopiero zobaczyć, co się wydarzy. Ale będzie ogień, mogę obiecać.